Jeden z najpotężniejszych artefaktów Marvela, ale czy dla najpotężniejszych? Witajcie w WatchMojo Polska, a w dzisiejszym odcinku 10 postaci Marvela, które użyły rękawicy nieskończoności. Publikujemy nowe filmy każdego tygodnia. Zasubskrybujcie nas i kliknijcie dzwonek, by nie przegapić najnowszych odcinków. Przyjrzymy się postaciom z komiksów Marvela, które nosiły legendarną rękawicę nieskończoności, zapewniającą noszącemu wszechmoc w uniwersum Marvela. Znajdą się tu postacie jedynie z Marvel Comics, nie ma nikogo z innych filmów czy firm, także sorry Darkseid, ale nie dzisiaj. Numer 10. Magus. Złowrogi odpowiednik Adama Warlocka to jeden z ostatnich, którzy powinni posiąść nieograniczoną kosmiczną moc. Na szczęście rękawica została zdezaktywowana, zanim ją zdobył. Living Tribunal zadecydował, że nikt nie może kontrolować wszystkich kamieni nieskończoności jednocześnie. W końcu jednak zrezygnowano z tego ograniczenia, co wydawałoby się śmiertelnie zagrażałoby całemu uniwersum. Na szczęście dla wszystkich okazało się, że klejnot rzeczywistości został potajemnie zastąpiony duplikatem bez żadnej mocy, dzięki czemu pełna moc i możliwości rękawicy nieskończoności zostały poza zasięgiem Magusa. Numer 9. Nebula. Jak widać, komiksowa Nebula nieco różni się od tej z Marvel Cinematic Universe. Ta bezwzględna kosmiczna kobieta-pirat terroryzowała galaktykę w imieniu Thanosa przez długi czas. Później Thanos zabił ją, używając rękawicy, która przywróciła Nebuli życie, a potem torturował ją, sprowadzając ją wręcz do katatonicznego stanu. Wyrwała się, zdobywając rękawicę podczas bitwy. Tak potężna siła na ręku kogoś o nie do końca zdrowych zmysłach zwiastuje kłopoty. To stanowiło takie zagrożenie, że Thanos połączył siły z bohaterami Marvela, aby ją powstrzymać. Numer 8. Reed Richards. Lider Fantastycznej Czwórki to jeden z największych umysłów świata Marvela. Można pomyśleć, że mógłby użyć rękawicy do czegokolwiek, jednak kiedy wsunął elastyczną rękę w potężny artefakt, jego jedynym celem było użycie rękawicy do jej zniszczenia. Nie był w stanie jej ściągnąć, klejnoty zostały podzielone i ukryte przez innych bohaterów Marvela. To zdarzenie doprowadziło do powstania Illuminati, tajnej organizacji bohaterów Marvela, którzy zaczęli ciągać za sznurki uniwersum z ukrycia. Jak możecie sobie wyobrazić, gdy sekret został ujawniony, nie przysporzył im wielu przyjaciół. Numer 7. Spider-Man. Spider-Man krótko nosił rękawicę nieskończoności w kulminacji The Avengers and the Infinity Gauntlet, miniserii opowiadającej historię rękawicy, ale dla młodszych czytelników. Główne wątki opowieści pozostały takie same, z wyjątkiem tego, że świat uratował nasz ulubiony pająk z sąsiedztwa. Podczas gdy Thanos był w opałach, Spidey złapał za rękawicę i użył jej, by cofnąć wszystko, co uczynił Tytan. To pozostawiło Spidermana jako jedynego z jakimikolwiek wspomnieniami z wydarzenia, które Chyba nie warto pamiętać. Wyobraźcie sobie, że ratujecie cały wszechświat i nawet nie dostajecie podziękowań. Chociaż, czy Spider-Man kiedykolwiek został w pełni doceniony? Numer 6. Czarna Pantera. Fabuła Secret Wars z 2015 jest długa i dość myląca. Fakt, że nazywa się tak samo jak historia z 1984, która wprowadziła czarny kostium Spidermana, jeszcze pogarsza zamieszanie. Krótko mówiąc, fabuła koncentruje się na świecie stworzonym przez doktora Dooma po pozornym upadku multiversum Marvela. W swoim nowym świecie Doom był kimś w rodzaju pana i władcy, dopóki nie przybyła grupa ocalałych z głównej linii uniwersum i go obaliła. Punktem kulminacyjnym całej opowieści była walka pomiędzy Doktorem Doomem a Czarną Panterą, który użył rękawicy do walki z legendarnym czarnym charakterem. Numer 5. Kapitan Ameryka. Steve Rogers używał rękawicy przez chwilę, ale wystarczyło, by było to niezapomniane. Kiedy uniwersum Marvela znalazło się na krawędzi zderzenia z równoległym wszechświatem, kapitan został wybrany do użycia rękawicy nieskończoności, by zapobiec katastrofie. Misja zakończyła się sukcesem, ale siła, jaka napierała na cały wszechświat, sprawiła, że klejnoty się rozwaliły. Było to o tyle złe, że więcej wszechświatów było na drodze zderzenia z uniwersum Marvela i musiały one zostać zniszczone. Kapitan Ameryka naturalnie protestował, dlatego jego wspomnienia z tego wydarzenia zostały wymazane przez Illuminatów. Numer 4. Iron Man. Krótki epizod Tony'ego Starka z rękawicą miał miejsce, gdy klejnoty prawie wpadły w niepowołane ręce. Tym razem tym, który próbował je wykraść, był Parker Robbins, czyli superzłoczyńca Hood. Hood marzył o mocy, która prawie zawsze okazywała się być poza jego zasięgiem. W końcu udało mu się zdobyć klejnoty nieskończoności, gdy te były chronione przez Illuminatów i już prawie zdobył pełną rękawicę, jednak do akcji wkroczył Tony Stark. Używając rękawicy, Iron Man wysłał Parkera Robbinsa z powrotem do więzienia i najwidoczniej sprawił, że klejnoty po prostu zniknęły. W rzeczywistości wróciły one pod opiekę Illuminatów. Numer 3. Doctor Doom. Co jest gorsze od jednego z największych złoczyńców Marvela z rękawicą nieskończoności? Jeden z największych złoczyńców Marvela z dwiema rękawicami nieskończoności. Stało się tak po konflikcie między Celestials z równoległej Ziemi a Radą Międzywymiarową złożoną z alternatywnych wersji Reeda Richardsa. Większość członków Międzywymiarowej Rady Reedów miała własną rękawicę nieskończoności, a Doom zdobył dwie z nich po katastrofalnej bitwie, w wyniku której wiele wersji Reeda Richardsa poniosło śmierć. Co ze swoją nową mocą zrobił Doom? Założył organizację o nazwie Parliament of Doom. Numer 2. Adam Warlock. Postać mająca historię z klejnotami prawie tak długą jak Thanos. Ten kosmiczny heros nosił rękawicę w kulminacji fabuły Rękawicy Nieskończoności. Po tym jak rękawicę wzięła Nebula, ostatecznie została zabrana przez Warlocka, który wykorzystał swoją moc, aby zakończyć konflikt na dobre. Kiedy opadł kurz, wszechpotężny Living Tribunal postanowił, że moc rękawicy nie powinna być utrzymywana przez żadną istotę, pomimo obietnicy Warlocka, że użyje jej tylko do dobrych celów. Tak skończyła się jego przygoda z artefaktem, a klejnoty zostały rozdzielone między niego i jego towarzyszy. I numer 1. Thanos.
No cóż, bez wątpienia postać, która kojarzy się z rękawicą najbardziej. Szalony Tytan wiele razy próbował posiąść potęgę artefaktu, zwłaszcza we wspomnianym komiksie Rękawica Nieskończoności. Podczas gdy jego filmowy odpowiednik chciał użyć rękawicy do rozwiązania problemu przeludnienia, komiksowa wersja postaci jest mniej altruistyczna. W komiksie Thanos jest zakochany w personifikacji śmierci i początkowo chciał, by rękawica pomogła mu zdobyć miłość śmierci. Jednak nawet po zdobyciu artefaktu i usunięciu połowy wszechświata śmierć wciąż go nie chciała. No, ale przynajmniej została mu rękawica. Zgadzacie się z naszą listą? Sprawdźcie inne filmy na naszym kanale, zasubskrybujcie nas i kliknijcie dzwonek, by nie przegapić najnowszych odcinków.